Dotarliśmy do Singapuru, jesteśmy zmęczeni, padnięci, przynajmniej ja. Wyszliśmy ze stacji, duże budynki, wieżowce. Idziemy do naszego hotelu i mamy 600 metrów, musimy się zalogować.
W ogóle nie wiedzieliśmy, gdzie mamy wyjść. Są takie dziwne oznaczenia wszystkie, że musieliśmy się pytać chyba z 10 osób, nie?
Mega robi wrażenie. Tam w ogóle jest u góry, w środku budynku, są 4 piętra, jest jakiś chyba park. Jesteśmy w naszym hotelu, oczyszczacz powietrza, kuchnia, lodówka mikrofala, Alusia, to jest nasze łóżko i to jest bardzo szeroki kąt, żeby w ogóle się dało cokolwiek nagrać i się da nagrać faktycznie.
Fajne krzesło.
Więc to może wyglądać, że to jest duże. Tu jest przedsionek. A łazienka tu jest.
Lustro są.
Umarłem. O, łazienka jest duża akurat. Tutaj jest fajnie.
Ale patrz, jakie ten lustro.
Witamy w Singapurze. Właśnie dostaliśmy od pana, który nam wynajmuje mieszkanie, parasoleczkę. Pada, nie poddajemy się, wychodzimy, jest 10:30. Trochę przespaliśmy, jedziemy do galerii handlowej coś zjeść. Jest fajnie, jest super, jest pozytywna energia. Jedziemy. <laughs> Singapur! Wybraliśmy McDonalda na szybkiego. 17 dolarów singapurskich, 51,50 zapłaciliśmy za to. Alusia będzie zoomować, czy ludzie są na szczycie. Są. Idziemy przez Helix Bridge i tutaj mamy widoczek na miasto. Przed nami jest słynny hotel, za nami jest kółeczko i idziemy na ogrody, które znajdują się tam w oddali. Nie będzie chyba widać, ale spróbuję przybliżyć. O kurczaczki. Toż to szok. Zbliżamy się, zbliżamy, dochodzimy do ogrodów, które znajdują się tam. Dobrze, że mam parasolkę do pokazywania. To taki wrzut, tak będzie pokazywać idealnie. Tam jakiś statek ogromny. Tam. Tu jest Alusia. Hotel z drugiej strony. Widziałem to parę razy na filmach na YouTubie, ale to nie wyobrażałem sobie tego w ten sposób. Musimy zejść na dół. Tu jest przejście. I idziemy tam do góry.
Pogoda nam nie dopisuje, co chwilę pada. Jesteśmy przy ogrodach słynnych. Wieczorem postaramy się tu wrócić, jak będzie pokaz 15-minutowy. Dobra, plan jest taki, że mamy bileciki na to i na to. I to jest darmowe. Idziemy teraz na Flower Dome. Zimno tu jest.
Zimno. <laughs> Wąż.
Co powiedziałeś? Dla dzieci to mega?
No.
Dla mnie to jest mega.
Wąż.
O, wąż. Następna atrakcja, Cloud Forest.
Wow, zajebiście.
Nie da się ukryć, że jest trochę wilgoci tutaj, ale tylko troszeczkę. Jesteśmy przy słynnych drzewkach w parku i za 9 minut mamy pokaz. Jesteśmy w galerii handlowej, a tutaj jest łódka. Właśnie dochodzimy do fontanny, na której będzie pokaz. Godzina 21 jest za 4 i przed nami taki widoczek. Delikatnie, delikatnie wieje w naszą stronę, więc jesteśmy cali moksi, ale i tak warto! Tam widać hologram, który jest wyświetlany na parze wodnej. <laughs> Jak to wygląda? To się w głowie nie mieści.
Marina Hotel, centrum handlowe, fontanna, budynki, drapacze chmur, a ta kula to jest Apple Store. Można sobie kupić iPhone'a na przykład. To już koniec przygody na dziś. Bierzemy naszą parasolkę pożyczoną z hotelu i idziemy, nawet włączę światło. O, idziemy z naszą parasolką do hotelu. Tam widoczki, tam widoczki, wszędzie widoczki. Zjedliśmy, przeszliśmy dzisiaj ile kroków, Alusia?
Mało.
Mało, ale 18 tysięcy, trochę mnie nogi bolą.
18 tysięcy.
Idziemy spać, jutro działamy dalej. Elo. Kolejny dzień, godzina 11:30. Wybraliśmy się do zoo. Kolejny dzień, godzina 15, dopiero wyszliśmy praktycznie. Dlaczego? A dlatego, że 2 dni tyle chodziliśmy, że nogi nam do tyłka weszły. Musieliśmy się zregenerować. Jesteśmy pod jedną z głównych atrakcji, czyli taki lew, który sika wodą z buzi. Znowu przy ogrodzie i przy hotelu.
Mieliśmy tam iść.
Mieliśmy iść do góry na restaurację, ale niestety nie ma miejsca i ja nie mam koszuli. Ale głównie nie ma miejsca, także mamy wymówkę. A nie idziemy, bo po prostu za parę lat, jak się dorobimy pieniążków, to pójdziemy do hotelu. Dzień wyjazdu pada, musimy się dostać do galerii, mamy mnóstwo czasu, jest godzina która? 11. O 19:15 mamy lot, a Lusia idzie kupić parasolkę w 7-Eleven.
Tak. Ja mam pelerynkę z zoo, ale Marcin nie ma, a musimy się jakoś dostać.
Dobra. Jesteśmy w Singapur Airport przy wodospadzie.